5 minut z Jezusem w sakramencie w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Kochany Jezu, więźniu miłości porzucony w tylu tabernakulach i zapomniany dobry Jezu, który wciąż pragnie naszej wizyty i prosi o gest miłości od ludzkości. Panie Sakramentu, zwiększ moją wiarę. Panie miłosierdzia, spraw, abym był miłosierny. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie Sakramentu, spraw, abym kochał Cię coraz bardziej. Kiedy idziesz przez życie jak owca bez pasterza i nie wiesz, którą drogę wybrać, odpowiedź jest w Świętej Piśmie. Jest bardzo prosta. Znajdziesz ją w Ewangelii Święto. Jana, rozdział 14, werset 6. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Droga jest pewna. To Jezus. Podążaj za krokami Jezusa przez życie ewangeliczne. Krótko mówiąc, starajmy się żyć Ewangelią każdego dnia. Czas porzucić teorię i żyć w wierze. Nadszedł czas, aby prowadzić życie sakramentalne i postanowić zostać świętymi raz na zawsze. Czas, aby żyć dla Boga w Jego obecności i być inspiracją dla innych. Czas zaufać Bogu i wierzyć w Jego obietnice. Czas, aby zbliżyć się do ubogich z miłością i wyrzeczeniem. Czas zobaczyć Chrystusa w ubogim, przebaczać i prosić o przebaczenie, zapominać o urazach i iść naprzód. Pokazać światu, że Bóg jest naszym Ojcem, a On jest Ojcem łaskawym i czułym. Czas modlić się i rozmawiać z Bogiem, poznać Jego Słowo i doświadczyć Jego czułości i miłości. Czas pracować na rzecz Królestwa, kochać bliźniego, ponieważ jest naszym bratem. W niebie i na ziemi niech na zawsze będzie chwalone serce miłujące Jezusa w sakramencie. Wierzymy w prawdziwą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, w Tobie pokładam moją ufność. Serce Jezusa, płonące miłością do nas, rozpali nasze serca w Twojej miłości. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa, rozpalone naszą miłością, rozpali nasze serca w Twojej miłości. Serce Jezusa, które pragnie, byśmy Cię kochali i byś był kochany. Boskie Serce Jezusa, nawróć grzeszników, ratuj umierających i uwolnij święte dusze z czyśćca. Eucharystyczne Serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie Serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi braćmi błądzącymi, zagubionymi w innych sektach, innych wierzeniach, poza Kościołem katolickim. Przyciągnij ich do Twojego Kościoła.
Przyciągnij ich do siebie, chlebie życia. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, abym Cię kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą moją ufność w Tobie pokładam, ponieważ wszystkiego boję się z mojej słabości, ale wszystkiego spodziewam się z Twojej dobroci. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi pasterzami. Papieżu Franciszku, biskupom, kapłanom i diakonom. Najświętsze Serce Jezusa, pocieszone w swojej agonii przez anioła, pociesz nas w naszych chorobach fizycznych, psychicznych i duchowych. Pociesz nas w naszej agonii. Najświętsze Serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Najświętsze Serce Jezusa, chroń nasze rodziny, młodych, dzieci i starszych. Najświętsze Serce Jezusa, poznałem Cię, pokochałem, naśladowałem. Najświętsze Serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Najświętsze Serce Jezusa, ukochane na całym świecie. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa. Słodkie Serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie Serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie Serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Niech tak będzie. Najświętszy Sakrament ołtarza, wierzę, uwielbiam, nadzieję i kocham Cię. Proszę Cię za tych, którzy nie wierzą, nie czczą, nie mają nadziei i nie kochają Cię. W niebie i na ziemi niech na zawsze będzie chwalone serce miłujące Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech na zawsze będzie chwalone serce miłujące Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech na zawsze będzie chwalone serce miłujące Jezusa w sakramencie. Amen. Aby te 5 minut z Jezusem w sakramencie dotarło do większej liczby braci i dotknęło ich serca. Polub, zostaw komentarz, zasubskrybuj i podziel się. Aktywuj dzwoneczek, aby być powiadamianym o następnej modlitwie w 5 minutach z Jezusem w sakramencie. Dziękuję.